Tajemniczy symbol, spójna historia i dbałość o szczegóły. Spod pióra Hiszpana wyszedł bardzo dobry thriller, który do samego końca trzyma w napięciu. Cześć, z tej strony Ola i zapraszam na recenzję książki Luisa Montero Manglano pod tytułem Muzeum Luster. I od razu chciałam podziękować wydawnictwu Rebis, że w ogóle mogłam przeczytać tę książkę, bo wcale nie jestem taka pewna, że sama bym po nią sięgnęła. Nigdy nie czytałam nic, co wyszło spod pióra Luisa Montero Manglano i wydaje mi się, że teraz będę musiała nadrobić, bo okazuje się, że to jest naprawdę bardzo dobrze napisana książka i faktycznie madrycki pisarz wie, o czym pisze, zna się na rzeczy i to nie jest tak, że o, przeczytał parę rzeczy na Wikipedii i po prostu sklecił powieść. No nie, tak to tutaj nie działa. No i z doświadczenia wiem, że najlepiej pisze się właśnie o tym, na czym się zna, czym się interesuje i tak też jest w przypadku Luisa Montero Manglano, który jest wykładowcą, historykiem sztuki i w ogóle historykiem. Także to wszystko, co się dzieje w tej książce, jest w obszarze jego zainteresowań i to faktycznie czuć. I od razu chciałam zaprosić do subskrybowania tego kanału, ponieważ pojawiają się tutaj różne recenzje, właśnie między innymi książek, czy filmów, czy nawet seriali. No ale o co tutaj tak naprawdę chodzi? Muzeum Luster koncentruje się na madryckim muzeum, w którym odbywa się międzynarodowy konkurs kopistyczny. I w tym konkursie kopistycznym bierze udział Judith, której dziadek był wielkim malarzem, ona też coś tam potrafi. Okazuje się, że całkiem nieźle radzi sobie z pędzlem. Oprócz tego za głównych bohaterów należy również uznać Alvaro, czyli dziennikarza, jej znajomego, oraz Guillermo. Guillermo, czyli bardzo tajemniczego mężczyznę, tajemniczego chłopaka, który świetnie odczytuje symbole. Jest niczym Sherlock, widzi daną postać, widzi daną osobę i ze stroju, z biżuterii jest w stanie odczytać, jaka jest ta osoba. No i w czasie tego międzynarodowego konkursu kopistycznego dochodzi do serii brutalnych morderstw i przez, powiedzmy, ponad połowę książki można się zastanawiać, czy za tymi morderstwami stoi człowiek albo grupa ludzi, ponieważ te wydarzenia są bardzo dziwne. I właśnie ta aura dziwności unosi się ponad tą książką. Książką, która jest naprawdę bardzo dobrze napisana i to jest jeden z mocniejszych punktów Muzea Luster. Zresztą już sam opis wskazuje, że będziemy mieć do czynienia z dość skomplikowaną fabułą. Ale Luis Montero Manglano wcale nie chwyta się za taki podstawowy schemat, czyli że mamy nawiązanie do historii, rozdział nawiązujący do historii, a następnie rozdział współczesny. No nie, tutaj ta linia fabularna jest trochę inaczej skonstruowana, bo owszem, zaczynamy w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku od tajemniczego odkrycia, od tajemniczego symbolu, który później okazuje się, że jest nazywany szramą i on będzie towarzyszył przez całą fabułę. Następnie przenosimy się do czasów współczesnych, do tego międzynarodowego konkursu kopistycznego, do Madrytu.
I już tych przeplatanek tutaj nie ma. Zamiast tego pojawiają się retrospekcje, które nie sięgają aż tak daleko w czasie i z których raz, że dowiadujemy się o przeszłości związanej z tymi wydarzeniami, z tymi brutalnymi morderstwami, a dwa, że dowiadujemy się o przeszłości bohaterów, między innymi Guillermo. Guillermo, czyli tego tajemniczego chłopaka, który zna się na symbolach, co już opowiadam na samym początku tego nagrania. No i trzeba przyznać, że Luis Montero Manglano świetnie sobie radzi właśnie w takim konstruowaniu tej fabuły i on nie szczędzi szczegółów. Nie szczędzi szczegółów, jeżeli chodzi o bohaterów, którzy są naprawdę solidnie zarysowani. Tutaj każdy z nich ma jakąś charakterystyczną cechę. Każdy uczestnik konkursu jest przedstawiony, jest wyjaśnione, skąd pochodzi, skąd się tutaj wziął i jakie ma cechy charakteru. Na przykład jedna kobieta ma bzika na punkcie horoskopów i znaków zodiaku, inna nie do końca ogarnia to, co się dzieje w rzeczywistości i nie rozróżnia jawy od snu. Jeszcze inny jest aż tak bardzo ugrzeczniony, że wydaje się, że został wyciągnięty z innej epoki, czym jest takim kontrastem dla ostatniego uczestnika albo przedostatniego uczestnika tego konkursu, który jest po prostu gburowaty na pierwszy rzut oka. Także widzimy, że Luis Montero Manglano nie koncentruje się jedynie na sztuce, no bo wiadomo, że to jest thriller ze sztuką w tle, ale również na charakterach swoich bohaterów. Maluje ich portrety psychologiczne. I muszę przyznać, że te szczegóły nie działają tutaj przytłaczająco. Tak samo ja nie jestem wielką fanką sztuki, malarstwa, rzeźby, a mimo wszystko świetnie bawiłam się czytając tę książkę, bo czytając ją wcale nie jest wymagana jakaś wiedza podstawowa. Tutaj wszystko jest dokładnie wyjaśnione. A dodatkowo na samym końcu tej powieści znajdują się reprodukcje. I jeżeli ktoś nie zna danego obrazu, który jest przedstawiony w tym konkursie kopistycznym, to może sobie zerknąć na koniec tego wydania i tam znaleźć te obrazy. Uważam, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie, bo nie każdemu chciałoby się googlować i patrzeć, o, czy na danym obrazie jest krew, czy inne takie rzeczy. No nie, tutaj jest wszystko podane, ładnie wyjaśnione i to jest na pewno solidny punkt samego wydania. Wspominając o tej dbałości o szczegóły, nie sposób wspomnieć o tych morderstwach, brutalnych morderstwach, które również są bardzo dobrze opisane. Więc Luis Montero Manglano do pewnego stopnia łączy style. Opisuje sztukę, koncentruje się na sztuce, na malarstwie, na różnych technikach, ale również dobrze wpasowuje to w strukturę tego thrillera, no bo w gruncie rzeczy to jest thriller, dzieją się tu bardzo dziwne rzeczy i ja tak do połowy miałam wrażenie, że tutaj wcale nie będzie chodziło o człowieka, który dokonuje tych morderstw. Więc jest momentami bardzo makabrycznie, ale te wszystkie elementy są wyważone. Tak samo jak te opisy są wyważone, przez co nie czujemy się przytłoczeni. A dodatkowo pojawia się tutaj całkiem sporo różnych smaczków, które nawiązują do historii, bo z niej również czerpie madrycki pisarz.
I mnie najbardziej zapadła w pamięć historia Sigismonda Malatesty, condottiera Rimini, który w piętnastym wieku dopuścił się strasznego w oczach Piusa drugiego, papieża Piusa drugiego przestępstwa, bowiem wymyślił sobie, że zorganizuje krucjatę do południowej Grecji, krucjatę wymierzoną w Turków. I nie wrócił stamtąd sam, bo wrócił ze szczątkami Pletona, nie mylić z Platonem, który w oczach papieża był uznawany za kogoś, kto głosi herezję. Więc nie tylko Malatesta został przeklęty, wyklęty przez papieża, ale to była specjalna ceremonia, podczas której został kanonizowany do piekła. Więc takie smaczki się tu pojawiają i w ogóle ta religia Pletona również jest wpleciona w tę historię, więc dużo ciekawych rzeczy można się tutaj dowiedzieć. I jeśli myślicie, że ten tytuł Muzeum Luster został oderwany od rzeczywistości i nie ma żadnego związku z historią, to zdecydowanie musicie przeczytać tę książkę, ponieważ jest naprawdę bardzo dobrze napisana, wciąga i można ją przeczytać w dwa trzy dni, ponieważ mimo że dzieje się tutaj bardzo, bardzo dużo, to chłoniemy to z tej powieści, nie czujemy się przytłoczeni tymi wydarzeniami i nie miałam takiego wrażenia, że coś do siebie nie pasuje, że są tutaj jakieś dręczące luki fabularne. W przeciwieństwie do książki, którą czytałam trochę wcześniej, Hani Munzer pod tytułem Poławiacze dusz, która również łączy wątki historyczne, ale zdecydowanie bardziej przypadł mi do gustu sposób narracji, który prezentuje Luis Montero Manglano w swoim Muzeum Luster. Także ja zdecydowanie polecam tę książkę. Jeżeli już ją czytałaś albo czytałeś, to zapraszam do sekcji komentarzy, a ja standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję tego kanału, w ogóle wszelkie komentarze, ponieważ motywuje mnie to do dalszej pracy. Dzięki!